5 lat starszy jest Polityło, Błażej Majdan jest centymetr wyższy i ma centymetr większą rozpiętość ramion.
Partnerem tego pojedynku jest Fabryka Broni Łucznik.
Gotowy. Narzuconego tam, ależ wystrzelił teraz Paweł Polityło, od razu to kolano trafiło Błażeja Majdana, chociaż nawet nie mrugnął fighter z Rzeszowa.
Runda pierwsza.
Jak na dystansie ewentualnych 5 rund rozłoży siły Błażej Majdan, bo on jeszcze nie zna smaku tej 25-minutowej walki. Bardzo agresywnie rozpoczął Paweł Polityło, jakby chciał pokazać, że to jest moje miejsce.
Dobra kontra Majdana.
Zaplątało się teraz kopnięcie poniżej pasa wyprowadzone przez Błażeja Majdana. Miał 5 minut na dojście do siebie, nie skorzystał z tej sposobności Paweł Polityło, ale sieknął lewym sierpowym dwukrotnie Błażej Majdan.
Jeden i drugi mocno stoją na nogach i rozpuszczają pięści. Zaczyna bić ciosy na tułów. Paweł Polityło już trochę zakrwawiony jest polski Irlandczyk i jest pierwsze udane sprowadzenie.
Ale szybciutko wraca na nogi Błażej Majdan. No jakby chciał za wszelką cenę znów udowodnić Polityło, że jego walki wcale nie muszą być nudne. Wyprzedza każdą akcję praktycznie Polityły Majdan, choć teraz dobra akcja Polityły, trafia prawym. Zachwiał się na nogach.
Trzeci raz ten prawy siadł Polityle. Czwarty, piąty, dokłada kolano. Ostatnie sekundy tej rundy.
Runda druga.
No i dobrał się teraz do skóry Błażeja Majdana. Dobre kopnięcie, dobra też próba kontry backfistem w wykonaniu Majdana.
No, narożnik Majdana mówił, żeby uspokajał tę walkę, ale nie chce mu na to pozwolić Paweł Polityło.
No pod taką presją będzie bardzo trudno uspokoić.
O, jest knockout! Teraz zasypuje Paweł Polityło Błażeja Majdana kolejnymi ciosami.
Trafił!
Jest koniec, druga runda. Najszybsze zwycięstwo bodaj w karierze Pawła Polityły i pokazuje, że to nie tylko zapasy, to nie tylko klincz, ale stójkę też ma niebezpieczną.
Bity ten overhand zza pleców
Do skutku.
przez Pawła Polityłę. No a tutaj te ciosy, które zakończyły ten pojedynek.
Paweł Polish Eagle Polityło!